Politycy się tak bardzo z tym nie kryli. Kiedy oni wychodzili, nie wiem, ze studia z Moniki Olejnik z siódmego dnia tygodnia, to Paweł Graś normalnie gdzieś tam z Michałem Kamińskim, który wtedy był w PiSie, czy tam z Adamem Bielanem, normalnie się śmiali, żartowali i tak dalej, i tak dalej. Teraz jak jakiś dziennikarz oczywiście spotka takiego polityka z jednej i z drugiej strony, zrobi zdjęcie. Pamiętam, było też takie zdjęcie kiedyś w Czytelniku, który był uchwycony, Michał Dworczyk, który wchodził, i Sławomir Nitras, który go tam prawie że obejmował czy poklepywał po plecach. Silni Razem, czyli ten taki twardy elektorat po prostu, który jest na portalu X, tak się wzburzył, że jak tak można, że to zdrada i wszystko, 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 <laughs> co tam się zadziało. No prawda jest taka, że politycy ze sobą piją, politycy ze sobą się spotykają, żartują. Ja bardzo często, na przykład jak rozmawiam z politykami przez telefon, na przykład oni są w Strasburgu czy gdzieś tam, to słyszę, jak do polityka z zupełnie innej opcji właśnie coś tam mówią takiego bardzo ciepłego. Więc politycy, oni przed nami tworzą teatr. My jesteśmy w tym teatrze.